W tym roku Polska sprzedała za granicę towary rolno-spożywcze za ponad czternaście miliardów euro. To oznacza, że najprawdopodobniej padnie kolejny rekord w eksporcie żywności. Co opłaca się teraz produkować? Sprawdzimy w Agroszansie. Maria Sikorska, witam i zapraszam.
To trzydziestohektarowe gospodarstwo państwa Suchojadów. Od dwutysięcznego roku ze względu na walory przyrodnicze gospodarze oferują wypoczynek pod gruszą, co przynosi im pozarolnicze źródło dochodu. Na uatrakcyjnienie oferty agroturystycznej oraz rozbudowę domu pozyskali dotacje z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Jednak podstawowym źródłem utrzymania rolników jest produkcja szparagów. W województwie świętokrzyskim to jedyne gospodarstwo, które się w tym wyspecjalizowało. Samo nasadzenie szparagów na obszarze hektara kosztuje pięćdziesiąt tysięcy złotych, a później należy uzbroić się w cierpliwość. Pierwsze plony pojawiają się po trzech latach, a zbierać można je przez kolejne dziesięć piętnaście lat. Szparagi dla rolnika okazały się ciekawą opcją, bo posiada najsłabsze, piaszczyste gleby i uzyskał finansowe wsparcie na rozwój tej produkcji w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego.
Sprzedaję te szparagi w dużych ośrodkach miejskich, Kraków, Warszawa, Katowice, część oczywiście w województwie świętokrzyskim i również próbowałem troszeczkę handlować do Niemiec, ponieważ szparagi muszą być przetrzymywane w chłodni po zbiorze. Rozpocząłem budowę chłodni, adoptowałem pomieszczenia po budynkach gospodarczych. Chłodnia również, no jest to inwestycja bardzo dużo pochłania środków finansowych, w związku z tym ta, ta pomoc była konieczna, ponieważ szparagi kończą się w czerwcu i chłodnia byłaby no, niewykorzystana w tym okresie. Później mamy śliwy od sierpnia do listopada chłodnia jest wykorzystywana na przetrzymywanie śliw.
By sprawdzić, jak można zwiększyć potencjał gospodarstwa, do gminy Szydłów przyjechali eksperci Agroszansy. Profesor Czesław Nowak, Uniwersytet Rolniczy w Krakowie, specjalista do spraw ekonomiki rolnictwa. Zdzisław Pniewski, wiceprezes Świętokrzyskiej Izby Rolniczej, prezes Świętokrzyskiej Federacji Agroturystyki i Turystyki Wiejskiej. Justyna Żak-Wójcik, kierownik Powiatowego Zespołu Doradczego Świętokrzyskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Modliszewicach. Marian Hnatko, zastępca dyrektora Świętokrzyskiego Oddziału Regionalnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Kielcach.
Eksperci zalecili w gospodarstwie kolejne inwestycje, które zmniejszyłyby koszty produkcji, a także zwiększyły zyski z uprawy szparagów.
Takim rozwiązaniem mogłoby być skorzystanie z odnawialnych źródeł energii. Mam tutaj konkretnie na myśli tak zwane instalacje fotowoltaiczne, które pozwalają produkować energię elektryczną na potrzeby gospodarstwa i możliwość odsprzedawania jej do, do sieci. Uważam, że powinien działać tutaj program, projekt wsparcia takiego kanału dystrybucji produktów rolnych, by towar nie był przewożony na dużych odległościach, a rolnicy mieli możliwość sprzedawania produktów wytworzonych w gospodarstwach właśnie lokalnie.
Przy tym wykorzystaniu gleb, takich gleb, no to jest świetne podejście. Na dodatek mieszka w bardzo atrakcyjnej okolicy, więc oczywiście ta agroturystyka u niego jest tutaj uzasadniona. To jest rozsądne, ale długofalowo biorąc, to myślę, że będzie musiał jednak troszeczkę bardziej pomyśleć o specjalizacji. Nie można być dobry we wszystkim. Agroturystyka i szparagi, one nie są konfliktowe, w takim znaczeniu, że nawał prac jest akurat tak rozłożony, że się rozmija, więc nie ma powodu do zmiany. A raczej droga w kierunku szparagów na pewno i biorąc pod uwagę lokalizację gospodarstwa, no to poprawę agroturystyki.
Specjaliści nie doradzają kolejnych inwestycji w agroturystykę, a jedynie urozmaicenie oferty.
Trzeba wykorzystać naturalne warunki, typu jakaś ścieżka, minigolf można zrobić na przykład, można, można e, łatwo boisko do siatkówki trochę lepsze.
Sieć gospodarstw edukacyjnych jest prowadzona przez Centrum Doradztwa Rolniczego w Brwinowie na zlecenie Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Jest to prowadzone na wzór innych krajów europejskich. Warto by było w tym gospodarstwie właśnie podjąć taką inicjatywę, ponieważ mamy tutaj do czynienia z agroturystyką, z bardzo ciekawą produkcją rolniczą. Warto by było jedno z drugim połączyć. Aby móc wpisać się w sieć gospodarstw edukacyjnych, należy wybrać sobie dowolne dwa cele edukacyjne. Można by było połączyć uprawę szparaga na przykład z przetwórstwem tego szparaga.
Gmina Szydłów to śliwkowe zagłębie Polski. Eksperci nie wykluczają więc, że dobrym pomysłem byłoby założenie wioski tematycznej, wioski śliwkowej. Nie tylko przyciągnęłoby to turystów, ale także zwiększyło sprzedaż wyrobów ze śliwkami w roli głównej, w których wytwarzaniu miejscowe gospodynie są mistrzyniami.
Polska słynie za granicą nie tylko ze szparagów, jabłek czy pieczarek. Pojawiły się także nowe hity eksportowe. Które towary Made in Poland sprzedają się najlepiej i jakie są tendencje na arenie międzynarodowej wymiany handlowej, porozmawiam z Państwa i moimi gośćmi. W studiu witam profesora Andrzeja Kowalskiego z Instytutu Ekonomiki Rolnictwa i Gospodarki Żywnościowej, Tadeusza Przymusa, prezesa firmy produkującej kajmak
Dzień dobry.
Dzień dobry.
oraz Sławomira Cichackiego, wiceprezesa Spółdzielni Mleczarskiej w Rypinie.
Dzień dobry.
Kajmak został okrzyknięty podczas największych targów żywieniowych w Berlinie hitem eksportu. Gdzie kajmak już trafia?
Wchodzimy na rynek chiński, próbujemy wchodzić na rynek afrykański. Byliśmy też paro, parokrotnie eksportowaliśmy do Niemiec i do Austrii. Udało nam się przejść i targi w Sial w Paryżu, i targi w Monachium, i targi w Rimini. Bez problemu daliśmy sobie radę we wszystkich tych imprezach. No i to powoli zaczyna przynosić efekty w postaci właśnie kontaktów handlowych.
Spółdzielnia w Rypinie podbija rynek chiński. Trudno się było na niego dostać?
Zaczęliśmy od dostaw na rynek chiński mleka U H T, natomiast w, os- w ostatnim czasie realizowaliśmy również dostawy mleka w proszku pełnego. Tutaj widzimy dosyć duży potencjał. Sam rynek chiński jest jak najbardziej ciekawy. Chińczycy są największym importerem mleka w proszku na świecie. Mieli, zaliczyli kilka wpadek jakościowych. Były tam problemy jakościowe w przypadku mleka dostarczanego z Nowej Zelandii. Stąd też u Chińczyków pojawiły się jak gdyby takie czerwone światełko się zapaliło na to mleko. Zaczęli poszukiwać nowych dostawców. Dzięki temu mleko importowane z Unii Europejskiej zyskało, stanęło w nowym świetle. Stało się ciekawym produktem i my chcemy też to wykorzystać.
Które produkty z naszego kraju są teraz najbardziej popularne? Dawniej były to ziemniaki czy owoce?
Tradycyjnie te największe hity nasze to są owoce i warzywa. Proszę wskazać inne sektory w Polsce, które zajmują w eksporcie drugie, trzecie miejsce na świecie, nie w Europie. Ważne, że kiedyś eksportowaliśmy, jeżeli eksportowaliśmy, to głównie surowce, a w tej chwili produkty przetworzone, a nawet potrafimy wchodzić ze specyfikami. Jeżeli do dwa tysiące trzeciego roku praktycznie przez cały okres powojenny mieliśmy ujemne saldo handlu zagranicznego, to w tej chwili ta nadwyżka w zeszłym roku była ponad cztery miliardy euro. W tym roku aż się boję powiedzieć, ale nawet najwięksi optymiści nie przewidzieli, że te tempo utrzymamy. trzydzieści procent wyprodukowanej żywności w Polsce idzie na eksport.
Jak panowie oceniają, co jest największym atutem polskich produktów? Wysoka jakość, cena?
Chyba dwie rzeczy. Po pierwsze cena. Oczywiście jesteśmy w stanie zaproponować produkty o porównywalnej jakości, które są na rynkach Europy, Unii Europejskiej czy światowych rynkach. A po drugie jesteśmy w stanie zapewnić jakość.
Czy mleczarnia skorzystała na przykład z funduszy, z dotacji na zwiększenie wartości dodanej?
Tak, oczywiście. Myślę, że większość zakładów specjalizujących się w produkcji żywności skorzystała z tego. Również i my korzystaliśmy ze wszystkich, na wszystkich etapach, można powiedzieć, czyli w każdym programie, inwestując w unowocześnienie zakładu. Natomiast jeszcze na chwilę bym chciał wrócić tutaj do tego poprzedniego pytania dotyczącego naszych przewag. Tutaj poza ceną i jakością, bo to jest niezbędne i to jest zrozumiałe, że to musi być zapewnione przez dostawców, jeszcze dołożyłbym elastyczność, ponieważ jesteśmy zakładami z reguły zdecydowanie mniejszymi niż globalne firmy. Łatwiej się godzimy z wymogami, które narzucają nam nasi kontrahenci. Także to tak dodatkowa wartość przez nas dodawana.
Jak będzie się rozwijał handel międzynarodowy? Czy ważne są tutaj tak zwane rynki wschodzące?
Ciągle trzeba szukać nowych rynków. Trzeba pamiętać, że rynek unijny to jest rynek bogatego społeczeństwa, nasyconego i bardzo trudno jest ciągle rozszerzać ten eksport. Wydaje nam się, że raz osiągnięty sukces, znaczy nie wszystkim, znowu to jest, on, on jest dany i tak będzie zawsze. Nie. I ta wieprzowina niech będzie takim przykładem. Kiedyś no, było niewyobrażalne eksport bez polskiej szynki.
Polska była liderem, tak.
Niewyobrażalne, tak. W tej chwili, tak jak mówiłem, więcej importujemy. I, i kolejna rzecz, to też trzeba głośno mówić. Pojawiają się takie jak wszyscy, gdzie jest sukces, gdzie są pieniądze, którzy próbują poprawiać opłacalność metodami niekoniecznie uczciwymi. I, i tu nie jest tylko odpowiedzialność jednego producenta.
Konwencjonalnymi.
A przy tym no, też musimy się bronić, bo często te oskarżenia o tego, tak niekoniecznie są prawdziwe, więc to znowu kwestia reakcji.
Czarny P R.
A z drugiej strony szybkie ściganie i karanie.
Co my w tej chwili możemy stosować, to przede wszystkim rzetelność, jakość, dbanie o klienta, budowanie marki polskiej. Niemcy kiedyś tak zbudowali markę swojego produktu, swoich produktów i w tej chwili produkty, które mają etykietkę, że są wyprodukowane w Niemczech, są postrzegane jako dobre i przeważnie mogą uzyskiwać wyższe ceny. Z drugiej strony zdobywanie rynków to nie jest sprawa prosta. Z tym, że drugie takie optymistyczne zdanie. Gdyby było prosto, to by było nudno. Malkontentstwo mówiące o tym, że się nie da, że to za trudne, że straszne wydatki. Uważam, że to jest bez sensu.
Trzeba działać. Sektor rolno-spożywczy to jedyny dział polskiej gospodarki, który przynosi tak pozytywne efekty w handlu zagranicznym. Za osiem miesięcy tego roku wartość eksportu wyniosła ponad dwanaście miliardów euro. Można więc powiedzieć, że Polacy znaleźli smakowity sposób na sukces.
Zrywka drewna. Tak wygląda codzienna praca ekipy z Zakładu Usług Leśnych z Lidzbarka. Polega na dostarczaniu drewna od pnia do miejsca jego załadunku, składowania i wstępnej obróbki. To najtrudniejsza i najkosztowniejsza faza transportu. W takim przypadku niezbędna jest logistyka działania związanego z przygotowaniem ściętego drewna do wywozu z lasu, ale także odpowiednio liczna załoga i odpowiednie maszyny. A właśnie w takie zakład z Lidzbarka został zaopatrzony dzięki dotacjom na rozwój mikroprzedsiębiorstwa uzyskanym z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Wcześniej używany przez pracowników firmy sprzęt nie spełniał wymogów współczesnej branży wykonawstwa usług leśnych. Teraz firma posiada dwa ciągniki oraz cztery specjalistyczne przyczepy z ładowarką i dwuosiowe. To umożliwia lepszą organizację i wydajność świadczonych usług.
Poprzednio jeździłem mniejszym traktorem i mniejszą przyczepką, nie? Ta przykładowo na tą przyczepkę wchodzi dziesięć metrów drzewa, na tamto wchodziło pięć metrów drzewa, nie? I ogólnie jest y, sprzęt większy, traktor jest większy, tamten miał sto pięć koni, ten ma sto dwadzieścia pięć, w tym jest klimatyzacja, jest po prostu i mocniejszy, i cieplej w środku, i w lato jest chłodniej, a w tam po prostu było gorzej, nie?
Wysokiej klasy specjalistyczny sprzęt umożliwił firmie poszerzenie listy klientów i zwiększenie liczby zamówień.
Wykonuję głównie zrywkę drewna. Jest to zrywka drewna krótkiego, kłodowanego. Polega to na transporcie drewna z lasu na drogi wywozowe. Na samym początku pracy w lesie zrywka wyglądała nieco inaczej. Tę pracę robiło się ręcznie. W tej chwili nie wyobrażam sobie zrywki ręcznej. Jeżeli kłoda drewna waży pięćdziesiąt sto kilogramów, a czasami i więcej, jest to nierealne. Dlatego weszły maszyny do, do, do pozyskania drewna, maszyny głównie do zrywki.
Komfort pracy, który posiadają operatorzy w nowych maszynach, w nowych ciągnikach, jest zdecydowanie większy jak w ubiegłym wieku. Ma to jeszcze niebagatelne znaczenie w wymogach, jakim podlegają lasy państwowe, jeżeli chodzi o certyfikację, a jesteśmy certyfikowani przez dwie organizacje F S C i P F C. Praca przebiega bardziej przyjaźnie dla środowiska, jest mniej szkód w lesie w, w wyniku prac, które firmy wykonują, a to właśnie nam zapewnia nowy, dobrze wyposażony sprzęt i dobrze wyszkoleni operatorzy, którzy te prace wykonują.
Dzięki agencyjnej dotacji zakład wzbogacił się o nowy sprzęt, ale także o trzech nowych pracowników. Takie umaszynowienie i zgrana załoga pozwalają myśleć o kolejnych etapach rozwoju firmy.
Mamy dwójkę dzieci. Córka chodzi do liceum, syn chodzi właśnie do technikum, tak samo leśnym. Próbujemy go tak samo wciągnąć w ten las, żeby nam później, jak skończy szkołę, mógł pomóc w tej pracy.
Dysponując konkurencyjnym zapleczem maszynowym, firma ma możliwość stawania do przetargów, a to daje szansę zakontraktowania dodatkowych prac w już obsługiwanych leśnictwach, a także w leśnictwach sąsiednich.
Pieniądze z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich pozwoliły na zwiększenie przedsiębiorczości na wsi, ale także na stworzenie nowych miejsc pracy. Firma z Frydrychowa wykorzystała agencyjne dotacje na rozwój zakładu.
To mikroprzedsiębiorstwo z gminy Golub-Dobrzyń specjalizuje się w produkcji blachodachówki. Dzięki agencyjnym dotacjom na rozwój w zakładzie wprowadzono nowatorskie rozwiązania w technologii produkcji. Realizacja inwestycji wzbogaciła asortyment firmy, pomogła zwiększyć skalę produkcji przy jednoczesnym zmniejszeniu cen wyrobów o dwadzieścia procent. Zastosowanie nowoczesnej technologii sprawiło, że jakość produktów jest porównywalna z ofertą międzynarodowych wytwórców.
Zakup tych maszyn owocował, że tak powiem, no, zwiększeniem naszej konkurencyjności, ponieważ tego typu maszyny mają firmy z południa Polski. My jesteśmy tutaj na miejscu, że tak powiem. Pozwoliło nam to dotrzeć szybciej do klienta. Warto korzystać z takich środków na rozwój firmy z tego względu, że nigdy by mnie nie było tak od razu stać wyłożyć takich pieniędzy na zakup danych maszyn, danych produktów i tak dalej. Wszystko przebiegło u nas bardzo sprawnie, szybko. Skończyło się generalnie na wystawieniu przez firmę dostarczającą faktury. Pieniążki przyszły do nas na konto, no i jesteśmy zadowoleni.
Unijne dopłaty pozwoliły także na zwiększenie zatrudnienia w firmie. Powstało pięć nowych miejsc pracy.
Była to firma, firma trzyosobowa składająca się z szefa, kolegi i mnie, czyli taka mała firma handlowa działająca na lokalnym rynku. Dopiero późniejszy, późniejszy rozwój przyczynił się do tego, że stała się to firma bardziej znana, bardziej zauważalna w regionie, w, nie tylko w województwie kujawsko-pomorskim, ale i w województwach ościennych.
Pracuję już tu od czterech lat, zajmuję się obsługą maszyny do blachy płaskiej i blachodachówki. Rynek widać, że się rozwija, jest zapotrzebowanie na, na rynek, jeśli chodzi o dachy, budownictwo i tym podobne. Komfort pracy jest dość duży z tego względu, że są nowoczesne maszyny, które gwarantują duże bezpieczeństwo, w, jeśli chodzi o pracę.
Ofertę dzięki wsparciu z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich poszerzył również zakład z gminy Brodnica, który specjalizuje się między innymi w handlu częściami zamiennymi, a także w rozbiórce przeznaczonych na złom samochodów.
Firma funkcjonuje od dwudziestu dwóch lat. Zajmuje się na dzień dzisiejszy demontażem pojazdów i oczywiście holowaniem samochodów z wypadków, jak również skupem i sprzedażą aut używanych. Korzystałem z różnicowania w kierunku działalności nierolniczej. Środki przeznaczyłem na zakup prasy do zgniotu karoserii oraz zakup wózka widłowego, jak również podnośników. Podniosło mi efektywność pracy. Nie? No, wózek widłowy jest niezbędny tutaj przy karoseriach, przecież nie wszystkie samochody są na kołach, jeśli chce się je demontować.
Zrealizowana inwestycja przyczyniła się do wzrostu dochodów firmy. Dzięki wykorzystaniu nowego sprzętu zakład mógł rozwinąć działalność związaną z demontażem samochodów. W związku z modernizacją zakładu zatrudniono również dwóch pracowników.
Pracuję tu sześć lat w firmie. Zajmuję, na początkowo zajmowałem się demontażem pojazdów, teraz zajmuję się naprawą ich. Myślę, że bardzo dobrze się tu pracuje. Przynajmniej z mojego punktu widzenia dla mnie jest bardzo satysfakcjonująca ta praca i myślę, że dla reszty pracowników też.
Pieniądze z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego unowocześniły setki firm oraz umożliwiły utworzenie na terenach wiejskich około trzydziestu siedmiu tysięcy nowych miejsc pracy niezwiązanych z rolnictwem.
Polska jest trzecim największym producentem borówek na świecie, a hektarów plantacji wciąż przybywa. Przykładem na to może być gospodarstwo ogrodnicze z województwa podlaskiego.
Pejzaż północno-wschodniej Polski, tereny zielonych płuc kraju. To właśnie tutaj do gminy Janów, gdy w latach pięćdziesiątych nastąpiło odkrycie borówki w Europie, sprowadzono te rośliny. Kilkadziesiąt lat później w gospodarstwie państwa Wilczewskich zaczął wyrastać jeden z największych borówkowych ogrodów na świecie. Obecnie plantacja obejmuje obszar trzystu trzydziestu hektarów. Dzięki rzetelności oraz wykorzystaniu nowoczesnej technologii rodzinne gospodarstwo państwa Wilczewskich jest partnerem dla tych, którzy cenią sobie najwyższą jakość. Zakup nowoczesnych maszyn oraz powiększenie areału plantacji było możliwe dzięki dotacjom uzyskanym za pośrednictwem Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Nie dowierzałem, że będą takie fundusze bezzwrotne dla rolników takich jak ja, to po, po które można będzie sięgnąć. Z niedowierzaniem, tak jak wielu moich kolegów i sąsiadów mówiło, że to podstęp, że to niewiarygodne. Jak to? Nie, w historii świata nie było zapisane nigdy, że ktoś komuś będzie dawał po, pożyczki bezzwrotne, że nie trzeba będzie oddać tych pieniędzy. Ja, <laughs> no, ale zaryzykowałem. Znalazłem człowieka, który pokierował dokumentami. Okazało się, że, że rzeczywiście te pieniądze wpłynęły na konto, aż, aż nie do wiary, ale prawdziwe są. Kupiliśmy, jak przypominam sobie, kilka ciągników, kilka to chyba ze cztery, opryskiwacz, duży sadowniczy, kosiarki sadownicze kupiliśmy i rozsiewacz nawozów. Gradów jest bardzo dużo i, i, i wszystkie wsie i plantacje sąsiednie no, często są gradowane. Na borówce to, to wystarczy pół minuty i zostanie na owocu blizna i on nie nadaje się jako owoc deserowy, więc no, Traci się renomę kupców i, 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 i finanse od, pokaźne i tak dalej. Dlatego, dlatego to było jakby inspiracją do zastosowania dział i nie wiem, czy bym się odważył sam, bo to pokaźne sumy na kupno te, te, tego typu urządzeń, tym bardziej, że to było, że w, że w Polsce byliśmy pierwszymi, którzy te, którzy te działa sprowadzili, ale hmm, widząc, że, że za mną jest Unia i pieniądze z Unii, to było motywacją, że a może zaryzykujemy.
Teraz pozostaje tylko dbać o to, by borówka nie tylko cieszyła oczy nieskazitelnym wyglądem dużych, zdrowych jagód, ale także wyróżniała się walorami zdrowotnymi i smakowymi.
W tym odcinku Agroszansy to już wszystko, a w kolejnym odwiedzimy między innymi tłocznię soków z województwa łódzkiego. Dziękujemy widzom za zgłoszone nam informacje i przypominam, że czekamy na ciekawe zgłoszenia o inicjatywach z terenów wiejskich. Ja się już z Państwem żegnam. Do zobaczenia za tydzień o tej samej porze.